Cześć. Posłuchaj mnie na spokojnie. Nie zamierzam Ciebie oceniać. Nie mam też magicznych rozwiązań. Ale chcę Ci powiedzieć kilka rzeczy, które mogą mocno zmienić Twoje podejście do treningu, do sylwetki, do zdrowia i do Twojego ciała. Bo jeżeli oglądasz ten film, to znaczy, że coś w Tobie się, coś się może nie zgadzać. Coś Ci mówi, że chcesz lepiej się czuć, że chcesz lepiej wyglądać, że chcesz poczuć się znowu sobą. Ale bardzo możliwe, że sama sobie troszeczkę przeszkadzasz. I powiem to bez owijania w bawełnę. Najprawdopodobniej przeszkadza Ci perfekcjonizm. I nie, nie mówię o tym, że chcesz dobrze wyglądać. Chodzi o to, że masz w głowie jakąś wizję idealnego treningu, idealnego planu, idealnej wersji siebie. Dopiero, do, i dopiero tak naprawdę, kiedy to wszystko się zgadza, kiedy dzieci są zdrowe, jest zero zaległości w pracy, dom ogarnięty, pogoda dobra, ty wyspana, to dopiero wtedy uważasz, że możesz zacząć. Tylko że co się dzieje? Taki dzień nigdy nie nadchodzi. I wtedy stoisz w miejscu. Znasz to? Od poniedziałku biorę się za siebie. I wtedy wiesz, co się dzieje? Jest poniedziałek. Ty masz mnóstwo energii, robisz trening, ogarniasz dietę, pijesz wodę. Jest super. We wtorek się jeszcze trzymasz. W środę wypada ci, nie wiem, zebranie w szkole. Nie robisz treningu. Myślisz sobie, kurczę, nie zrobiłem treningu. Trudno. Zjem pizzę. Czwartek już i tak bez sensu. I tak wracasz do punktu wyjścia. I to nie jest brak motywacji, to, je, to nie jest lenistwo, to jest taka pułapka perfekcjonizmu. Inny przykład, trenujesz, udaje się trenować systematycznie w miarę przez tydzień, dwa, nagle po dwóch tygodniach dopada cię jakaś lekka choroba, czy lekka choroba, nie wiem, dziecka, cokolwiek, co wytrąca, wytracać, wytrąca cię z rytmu na jakieś dwa, trzy dni. I uważasz, że skoro dwa, trzy dni nie trenowałaś, to tak naprawdę nie ma sensu, zaczniesz znowu od poniedziałku i kolejny pół tygodnia ucieka. Czasami takie pół tygodnia zamienia się w tydzień, dwa, trzy. Czasami jest tak, że miesiąc trenujesz, później dwa miesiące nie trenujesz, miesiąc trenujesz, później dwa miesiące nie trenujesz, bo uważasz, że nie jest to odpowiedni moment. I teraz bardzo mocno mnie posłuchaj, bo jeżeli masz, jeżeli to, co powiedziałem, jest dla ciebie znajome, jeżeli masz na przykład czterdzieści lat, czterdzieści dwa, czterdzieści sześć, troszeczkę więcej, tak, to najprawdopodobniej jesteś kobietą, która już w życiu bardzo dużo zrobiła. Tak, ma praca, dom, dzieci, być może własna firma, może też raczej na pewno masa stresu, tak? I trening nie może być taką dodatkową presją. Trening ma ci pomagać w zarządzaniu tym wszystkim, a nie dorzucać ci cegieł do pieca, który i tak już bardzo mocno grzeje, tak? Więc co z tym zrobić? Po pierwsze, po pierwsze, i to naprawdę sobie weź do serca, przestań myśleć, że musisz robić wszystko na sto procent, że każdy trening musi być zrobiony, że trening musi być zrobiony na to sto procent, a dzień bez treningu jest dniem straconym. Tak? Bo jeżeli zamiast pięciu treningów w tygodniu na przykład zrobisz dwa, ale co tydzień przez trzy miesiące, kto będzie miał lepsze efekty? Ty, a nie ta, co przez dwa tygodnie robi wszystko idealnie, a potem pęka i przez miesiąc robi nic. Tak? Bo konsekwencja zawsze będzie tutaj bić perfekcję. Mam nadzieję, że powolutku rozumiesz, do czego zmierzam. Po drugie, spójrz na to, co robisz teraz i zapytaj siebie szczerze, czy jestem dla siebie dobra, czy traktuję siebie dobrze, tak? Jak kobietę, czy zas-, która zasługuje na zdrowe ciało, na ruch, na troskę. Bo wiele kobiet po czterdziestce to takie mistrzynie dbania o innych, ale siebie traktują jak resztkę czasu, jak coś tam, że jak starczy czasu, to spoko, to wtedy, tak? I tu mam dla ciebie naprawdę konkret. Jeżeli tak uważasz, to daj sobie godzinę tygodniowo. To są na przykład dwa trzydziestominutowe treningi. I to wystarczy na początek. Tylko rób to co tydzień, bez przerywania, bez wymówek, bez karania siebie, tak? I bez oczekiwania jakichś gigantycznych wyników, bez dmuchania sobie takiego balonika nie wiadomo jakiej presji też, tak? Żeby nie było czegoś takiego, że właśnie, że ty uważasz, że jak jeden trening jest niezrobiony, to trzeba cały plan robić od nowa, czy jak jeden jest trening niezrobiony, to teraz wszystkie efekty są już pozamiatane, jest po efektach, bo to tak nie działa. Zawsze efekty będzie miała osoba, która będzie konsekwentna, która wytrwa w tym wszystkim i będzie systematycznie robić chociażby te dwa, trzy treningi w tygodniu przez x miesięcy, niż ktoś, kto będzie się perfekcyjnie rzucał na czy to trening, czy odżywianie na dwa, trzy tygodnie, dwa miesiące, a później przez kolejne dwa miesiące nie będzie nic robił, tak? Trzecia rzecz, oprócz ogarniania jedzenia, patrz też na inne rzeczy, na inne efekty. Patrz też na kroki, patrz na sen, patrz na regenerację. Po czterdziestym roku życia twój organizm już nie odbudowuje się tak szybko jak kiedyś. I nie chodzi o to, że jesteś stara. Chodzi o to, że po prostu procesy w ciele, że nasze ciało potrzebuje takiego mądrzejszego podejścia, takiego mniej zajeżdżania się, więcej systematyczności i balansu. Więc jeżeli na przykład łączymy siłownię z bieganiem, świetnie, ale nie możemy tego robić jak osoba, która ma dwadzieścia lat, która nie ma dzieci i żyje tylko treningiem. Mam nadzieję, że wiesz, o co mi chodzi, tak? Bo często my patrzymy na ten Instagram czy na te social media, tylko że my tam widzimy perfekcyjny obraz, bardzo często singli, którzy, no nie oszukujmy się, prawdopodobnie mają troszeczkę więcej czasu niż osoba, która ma na, na głowie jakieś małe dzieci, tak? Tak już generalizując, tak? I chociażby dlatego właśnie stworzyłem plany treningowe jak smukłe ciało, jak silna biegaczka, jak bieganie jędrne ciało, gdzie te treningi są skondensowane w bardzo taką małą, kompaktową formę, żeby przynosić maksymalne korzyści i żebyście wy, żebyś ty mogła utrzymać tą konsekwencję, żeby nie obciążały za mocno, żeby nie były czymś najważniejszym w życiu, tylko takim uzupełnieniem tego wszystkiego, tak? I to jest dla osób, które właśnie chcą wrócić do formy, mają mało czasu, nie chcą kombinować, nie wiem, z pięcioma aplikacjami. Chcą przede wszystkim zadbać o swoją sylwetkę, tak?
Więc zajrzyj na stronę borkowski adam kropka p l i zobacz, a jeżeli nie wiesz, czego wybrać, to napisz po prostu do mnie, przeprowadzimy sobie taką konsultację, tak? I jeszcze jedno, nie porównuj się do innych kobiet w internecie. Te wszystkie instagramowe trenerki z idealnym brzuchem i naprawdę one ci nie pokazują, jak wygląda rzeczywistość. Ja uwierz mi, ja siedzę w tej branży już od prawie piętnastu lat, tak? I uwierz, to, to nie ty, ty nie jesteś z nimi po prostu w konkurencji, tak? Jesteś tylko ty kontra twoje wczoraj. To jest jedyna twoja rywalizacja, jedyna rzecz, do której tak naprawdę możesz się porównywać, jaka ma sens. Więc zanim wyłączysz ten film, a cieszę się, że tak daleko już dotarłaś, to chcę yy, zadać sobie pytanie, czy chcesz dalej kombinować, czy chcesz dalej zaczynać od poniedziałku i liczyć, że samo przyjdzie, czy wolisz zaufać komuś, kto już prowadzi dziesiątki kobiet takich jak ty? Jeżeli wybierasz tą drugą opcję, to zapraszam ciebie do współpracy, tak? Lub na jeden z moich gotowych planów treningowych. Ale nieważne, jaką drogę e, obierzesz, pamiętaj, że warto robić coś, co jesteśmy w stanie utrzymywać tygodniami i miesiącami, a nie coś, co jesteśmy w stanie narzucić sobie, co jest bardzo duże, ale nie jesteśmy w stanie tego utrzymać. Mam nadzieję, że ten filmik Ci się podobał. Zapraszam Cię do następnego filmiku. Dziękuję, do usłyszenia. Hej!